Serdecznie w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości przy ulicy Nowogrodzkiej. Proszę Państwa, dzisiaj odbyło się spotkanie pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, pana przewodniczącego Mariusza Błaszczaka z profesorem Wiąckiem, rzecznikiem praw obywatelskich. Głównym tematem tego spotkania była sytuacja księdza Olszewskiego. Jest to też główny temat naszej konferencji. Oddaję głos panu premierowi. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, rzeczywiście spotkaliśmy się z panem ministrem, rzecznikiem praw obywatelskich, panem profesorem Wiąckiem, ale był także jego zastępca, też pan profesor Brzozowski.
Brzozowski.
To była rozmowa merytoryczna, w tym sensie dobra. Oni nie kwestionowali tego, że doszło do czegoś, co w żadnym razie nie powinno się zdarzyć. Myśmy stawiali tezę następującą. Tortury to jest przekroczenie pewnej granicy, pewnego Rubikonu. I wobec tego reakcja Rzecznika Praw Obywatelskich powinna być reakcją nadzwyczajną, nie tylko taką, żeby to zbadać. Takie badania w tej chwili trwają, ale proszę pamiętać, jeżeli chodzi o sprawy karne, to uprawnienia Rzecznika Praw Obywatelskich są stosunkowo niewielkie. Właściwie zaczynają się dopiero po prawomocnym wyroku. I to jest na pewno coś, co wspólnie uznaliśmy za rzecz do zmiany, za sytuację, którą trzeba zmienić. To się tak określa w prawie, że tutaj trzeba, to są wnioski de lege ferenda, czyli wnioski o zmianę prawa. I my w tym kierunku, w naszych propozycjach, które składamy w Sejmie, pójdziemy, bo rzeczywiście uprawnienia powinny być dalej idące, pozwalające jednak na kontrolowanie także postępowań karnych, bo tutaj się różne rzeczy dzieją. Ale postawiliśmy też inny postulat, to znaczy, żeby finał działań Rzecznika Praw Obywatelskich był takim finałem mocnym i bardzo mocno dostrzegalnym społecznie, żeby pan rzecznik w mediach, może nawet na czymś więcej niż zwykła konferencja prasowa, bardzo twardo te sprawy postawił, żeby to był pewien szok, także szok dla władzy, która się dopuściła tego rodzaju działań, bo ja osobiście nie wierzę w to, żeby to było niezaplanowane, żeby to było bez zgody władzy albo nawet bez inicjatywy ze strony władz i to tych władz najwyższych. Oczywiście ja nie wiem, czy pan rzecznik tego rodzaju zdanie podziela, natomiast sprawa jest z całą pewnością poważna i cieszy nas to, że obydwaj panowie tego nie kwestionowali. Natomiast no, chcą do końca ustalić fakty. Nie mogą tego zrobić w sposób procesowy, no bo takich uprawnień nie mają. Natomiast no, innymi metodami dla nich dostępnymi, powtarzam, ograniczonymi w wypadku tego rodzaju postępowań, usiłują ostatecznie potwierdzić wszystko, chociaż żeby było jasne, nie kwestionowali tych wszystkich rzeczy, które są powszechnie znane, tylko wiedzieć, mieć informacje nawet pewne, a mieć coś, co no przynajmniej przypominałoby dowody procesowe, no to jest różnica i my przyznajemy, że taka różnica istnieje. No ale tutaj trzeba działać szybko i o tym też żeśmy mówili. Mówiliśmy, że trzeba podjąć te decyzje i doprowadzić do tego finału w stosunkowo krótkim czasie, bo społeczeństwo nie może o takich sprawach zapominać. To nie może być jakiś incydent. Stało się coś naprawdę zupełnie niebywałego w różnych wymiarach. I to jest, można powiedzieć, konkluzja z naszej strony tego spotkania. Nasi partnerzy byli otwarci na rozmowy i z tego się cieszymy. Co będzie dalej, nie wiemy i mamy nadzieję, że te oświadczenie mówiące o potrzebie jeszcze doprecyzowania pewnych spraw, wykorzystywania tych możliwości, które są dla ostatecznego ustalenia dokładnego przebiegu całej sytuacji. Proszę pamiętać, że ksiądz Olszewski nawet nie wie, w jakim areszcie był. To znaczy był traktowany tak, że nawet się nie, nie zorientował, gdzie był przez jakiś czas więziony. Wobec tego tutaj rzeczywiście jest jeszcze wiele spraw do ustalenia. Ale powtarzam, uważamy, że to powinno być wszystko załatwione w stosunkowo krótkim czasie, że ta sprawa powinna żyć. A w najbliższy wtorek o siedemnastej trzydzieści, jeżeli się nie mylę, o siedemnastej trzydzieści tu pod Sejmem będzie demonstracja, na którą też zapraszamy, korzystamy z tej okazji, żeby zaprosić na tą demonstrację.
Tak jest, dokładnie tak.
Demonstracja w sprawie praworządności w Polsce, bo ten przypadek był szczególnie drastyczny, no ale łamanie praworządności jest rzeczą niestety dzisiaj, można powiedzieć, codzienną. Wiemy też, że pan minister wszczął już postępowania w sprawie tych wydarzeń, które miały miejsce zupełnie niedawno w K R S-ie.
Miejmy nadzieję, że to też będzie jakieś postępowanie efektywne. Dziękuję bardzo, tyle z mojej strony, bo może pan premier też będzie miał coś do powiedzenia.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę teraz pana przewodniczącego.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, w Polsce rządzonej przez koalicję trzynastego grudnia, rządzonej przez Donalda Tuska, nagminnie dochodzi do łamania prawa. Łamana jest Konstytucja Rzeczypospolitej, łamane są ustawy. Pan premier Kaczyński często mówi o tym, że mamy do czynienia z procesem odwyknienia od stosowania konstytucji. Jest to proces opisany w, przez naukowców. Otóż przykłady, jakie mógłbym tu przedstawić: nielegalne przejęcie mediów publicznych, nielegalne przejęcie prokuratury, kilka dni temu wejście do konstytucyjnego organu, jakim jest Krajowa Rada Sądownictwa, groźby kierowane wobec prezesa Narodowego Banku Polskiego. To są wszystko przykłady łamania prawa, bardzo ordynarnego łamania prawa przez rządzących dziś Polską. Adam Bodnar, kiedy był rzecznikiem praw obywatelskich, protestował na przykład wtedy, kiedy morderca kilkunastoletniej dziewczynki został wyprowadzony boso i skuty kajdankami. Protestował, uważał, że zespolonymi kajdankami, a więc skute ręce i nogi, protestował, uważając, że został źle potraktowany. Morderca. Teraz mamy do czynienia ze stosowaniem tortur. Wszystko na to wskazuje. Zresztą tortury były stosowane również wobec ministra Mariusza Kamińskiego, kiedy był osadzony w więzieniu. Nie można na to pozwolić, nie można przejść nad tym do porządku dziennego. Presja ma sens. Presja ma sens. Podam inny przykład, kiedy to zostali oskarżeni żołnierze, którzy służyli na granicy z Białorusią, zostali oskarżeni, zatrzymani i skuci kajdankami, dlatego że używali broni w obronie Rzeczypospolitej Polskiej. Presja doprowadziła do tego, że co prawda nie uchylono oskarżenia, natomiast uchylono środki zapobiegawcze w postaci zawieszenia żołnierzy. Wrócili do służby, a więc uposażenie mają takie, jakie posiadali przed zawieszeniem. Presja ma sens, dlatego kluby Gazety Polskiej i środowiska niepodległościowe organizują manifestacje w najbliższy wtorek o godzinie siedemnastej trzydzieści pod Sejmem. Serdecznie zapraszam wszystkich tych, którzy są zaniepokojeni sytuacją. Nie można pozwolić na bezprawie panujące pod rządami Donalda Tuska. Dziękuję.
Pan pozwoli, to Jeszcze dodam, że takim aktem łamania konstytucji no bardzo drastycznym jest podejście do Trybunału Konstytucyjnego.
Oczywiście, proszę.
No, takie podejście do konstytucji w ogóle, że obowiązuje to, co nam się podoba. Jeżeli się nam Trybunał nie podoba, to nie obowiązuje i w ogóle po prostu nie uwzględniamy jego decyzji. No, to już jest po prostu horrendum zupełne z punktu widzenia państwa praworządnego, a to ma nieustannie miejsce i w związku z tym no, można rzeczywiście mówić o odwyknieniu, jeżeli chodzi o obowiązywanie konstytucji. O, mówiłem o tym już na poprzedniej konferencji prasowej, że powstaje taka wielka luka prawna, która no, coraz bardziej prowadzi do wniosku, że pewne rzeczy trzeba będzie zrobić po zmianie władzy zupełnie jakby od początku.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, przechodzimy do serii pytań. Bardzo proszę o przedstawienie się, podanie nazwy redakcji. Jest zasada jedno pytanie na jedną redakcję. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry, Łukasz Kisław, Fakty T V N. Panie prezesie, miał, miał pan się pozbyć z partii buntowników w małopolskim sejmiku, tymczasem pozbył się pan swojego kandydata na marszałka. Czy poniósł pan porażkę w tej sprawie?
Partia utrzymała władzę. Ci, którzy jechali, żeby tam triumfować z dwóch partii, no musieli się wrócić, nie wiem, czy z samego Krakowa, czy byli tylko w drodze do Krakowa. I to jest sukces. Natomiast w polityce czasem trzeba iść na różnego rodzaju kompromisy, ale to nie jest kompromis polegający na tym, że ja o tym, co się działo i co niektórzy ludzie robili, zapomniałem. Nie zapomniałem. A pamięć, co prawda, mam tak, jaką powinien mieć polityk, to znaczy dobrą, ale krótką, ale aż nie tak krótką, żebym zapomniał.
Ja chciałbym dodać, że to jest sukces pana premiera Kaczyńskiego, dlatego że sam Łukasz Kmita zdecydował o tym, że po raz kolejny nie będzie kandydował i zwrócił się do władz Prawa i Sprawiedliwości o to, żeby wystąpił kolejny kandydat. I Łukasz Smółka otrzymał poparcie, a więc Prawo i Sprawiedliwość utrzymało władzę w Sejmiku Województwa Małopolskiego.
Bardzo proszę o następne pytanie.
Dzień dobry, Katarzyna Rogala, T V N dwadzieścia cztery. Panie prezesie, czy potwierdza pan to, że były premier Mateusz Morawiecki miał nakłaniać premier Włoch do tego, by nie przyjmowała nowego ambasadora Polski? I czy premier, były premier konsultował to z panem? Dziękuję.
W żadnym wypadku niczego takiego nie potwierdzam, nic o tym nie wiem i sądzę, jestem przekonany, że to jest, jak to się dzisiaj mówi, w tej nowopolszczyźnie fake.
Po prostu druga strona, nasi przeciwnicy, no nieustannie posługują się kłamstwem i to taki obrzydliwy wręcz sposób, a jednocześnie nagminny, także no, kłamstwo jest dzisiaj, no, można powiedzieć, podstawowym instrumentem rządzenia w tej sferze świadomości społecznej.
Bardzo dziękuję. Proszę następne pytanie.
Dzień dobry, Michał Jelonek, Telewizja Republika. Panowie, pytanie, czy w kontekście C P R-u w pana ocenie, panie, panie premierze, również do pana przewodniczącego Błaszczaka, czy kontrakty zbrojeniowe koreańskie, amerykańskie mogą być zagrożone?
Zagrożenie tych kontraktów, no to one już są zagrożone, to nawet bez tego kontekstu, o który pan tutaj pyta. Tutaj na ten temat więcej na pewno do powiedzenia będzie pan miał, no w tym wypadku pan minister, bo chodzi o to, że był ministrem obrony, pan minister Błaszczak, który te sprawy zna bardzo dokładnie, no ale ja też się tym zajmowałem i też znam dokładnie i wiem, ale zostawię to już panu ministrowi, no jakie kontrakty nie są w tej chwili zawierane, czego nie otrzymujemy, w jaki sposób cały ten mechanizm stworzenia tego, co zaproponował Sztab Generalny, to znaczy zbudowania takich sił, które pozwolą na samodzielne odparcie ataku Rosji, co będzie łagodnie mówiąc bardzo zniechęcające dla Rosji, jeżeli chodzi o podjęcie takiego ataku, że cały ten mechanizm jest w tej chwili niszczony. No a to już jest naprawdę no, odpowiedzialność pod każdym względem i w każdym wymiarze już najwyższej miary.
Ja zacznę może od gratulacji dla Telewizji Republika za ujawnienie tego dokumentu. Ten dokument miał nie ujrzeć światła dziennego, bo jest kompromitujący dla koalicji trzynastego grudnia. Oni co innego mówią, a co innego robią. A więc bardzo dziękuję za ujawnienie dokumentu. Również chcia-, chcę podkreślić postawę szefa Sztabu Generalnego, generała Kukuły, który się nie zgodził na, na tezy zawarte w piśmie, a więc na ograniczenie o pięćdziesiąt siedem miliardów złotych w ciągu czterech lat wydatków na centralne plany rzeczowe, bo takie ograniczenie oznaczałoby brak możliwości realizacji kontraktów, które zostały rozpoczęte za rządów Prawa i Sprawiedliwości, które muszą być kontynuowane, żeby realnie i skutecznie odstraszyć agresora. Ale rzeczywiście dziś słyszymy deklarację kontynuacji. Za tymi deklaracjami nie idą czyny. Wciąż czekamy na podpisanie umowy w sprawie pozyskania dziewięćdziesięciu sześciu śmigłowców uderzeniowych Apache. Wciąż czekamy na pozyskanie prawie pięciuset wyrzutni HIMARS. To są wyrzutnie rakietowe o zasięgu do trzystu kilometrów. Wciąż czekamy na umowę z Koreą Południową w sprawie produkcji czołgów K dwa w Polsce i na razie nie ma działań. Ja się obawiam, że, że tych działań po prostu nie będzie, że to, co robi koalicja trzynastego grudnia, to jest gra na czas, a my nie mamy czasu ze względu na to, że Putin odbudowuje swoje imperium i, i żeby realnie odstraszyć Putina, żeby realnie odstraszyć Rosję, żeby realnie odstraszyć agresora, Wojsko Polskie musi być uzbrojone po zęby i Wojsko Polskie musi być liczne. To wszystko były programy, które rozpoczął rząd Prawa i Sprawiedliwości na podstawie ustawy o obronie ojczyzny. Ja to chciałem podziękować panu premierowi Kaczyńskiemu za przywództwo polityczne, bo gdyby nie przywództwo polityczne pana premiera Kaczyńskiego, to pewnie ten fundament nie zostałby ustanowiony. Jest ustanowiony, a więc trzeba realizować te działania, które zostały rozpoczęte za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, żeby Polska była bezpieczna.
Bardzo pro...
Pozwolę sobie jeszcze dodać, że na przykład brak HIMARSów, no to już sam przez się oznacza, że te plany nie zostaną zrealizowane, bo pięćset HIMARSów to jest naprawdę ogromna siła. To jest więcej niż wszystkie HIMARSy, które były dotychczas wyprodukowane. A to jest broń przecież jeszcze z lat osiemdziesiątych, ale w dalszym ciągu bardzo skuteczna. To miała być ta siła, która praktycznie uniemożliwi przeprowadzenie ataku, podejście wojsk, podejście zaplecza logistycznego i tak dalej. No to jest właśnie to, co miało nas zabezpieczać bez budowy armii takiej na poziomie, jeżeli chodzi o liczebność armii koreańskiej, pięćset pięćdziesiąt tysięcy, bo ten drugi wariant zakładał po prostu dużo liczniejszą armię, ale to w naszych warunkach społecznych byłoby dużo trudniejsze do zrealizowania i dużo trudniejsze do zaakceptowania przez społeczeństwo, bo to w istocie zakładało po prostu powrót do zasadniczej służby wojskowej, przymusowej służby wojskowej. Więc myśmy wybrali ten wariant, który był społecznie łatwiejszy do zaakceptowania, łatwiejszy do zrealizowania, a jednocześnie skuteczny. Ale go trzeba realizować. Jak go ktoś go nie realizuje, no to po prostu zaprasza tutaj agresję. No a to już jest naprawdę także kwalifikowalne w świetle kodeksu karnego.
Bardzo proszę.
Grzegorz Urbanek, Polsat News. Pytanie do pana prezesa o wizytę Viktora Orbana w Moskwie i spotkanie z Władimirem Putinem. Jak pan ocenia tą wizytę i czy pana zdaniem premier Orban ma mandat do tego, żeby rozmawiać o czymś, nie wiem, na kształt może jakiegoś porozumienia pokojowego? Dziękuję.
Czy ja nie ukrywam, że no, sytuacja, która powinna mieć miejsce, to znaczy, żeby wszystko było konsultowane ze mną. Oczywiście mówię to żartem, no jednak w tej chwili nie istnieje. Natomiast nie ma żadnej wątpliwości, że premier Orban stara się tutaj o uzyskanie jakiegoś porozumienia pokojowego, czy przynajmniej pierwszych kroków w stronę tego porozumienia. Przecież przedtem był w Kijowie. I to jest zupełnie oczywiste. A poza tym my nie ukrywamy różnic poglądów między nami, jeżeli chodzi o kwestię ukraińską. Nigdy żeśmy tego nie ukrywali. Od pierwszej takiej długiej rozmowy, która się odbyła w styczniu szesnastego roku, bo przedtem żeśmy się znali, ale no nigdy do takiej całodniowej rozmowy nie doszło, no tych różnic żeśmy nie ukrywali. I premier Orban był tutaj całkowicie szczery i my byliśmy całkowicie szczerzy. I mówiliśmy na tym nawet dłużej, no mówiliśmy o różnicach historycznych doświadczeń naszych narodów i po prostu wiemy, że to one są inne i tutaj trzeba to brać pod uwagę. Ale premier Orban pozostaje naszym sojusznikiem.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, Marta Rawicz, Dziennik Gazeta Prawna.
Dzień dobry.
To jeszcze chciałabym wrócić do sytuacji...
A przepraszam, bo ja nie usłyszałem.
Marta Rawicz, Dziennik Gazeta Prawna. Dzień dobry.
Aha, tak jest.
Chciałabym jeszcze wrócić do sytuacji w Małopolsce, bo chciałabym zapytać, co stanie się z tymi trzema zawieszonymi radnymi i chciałabym też zapytać, jak pan odpowie senatorowi Pękowi, który dzisiaj w mediach społecznościowych napisał o, o kryzysie przywództwa w partii.
Dzień dobry. No, sądzę, że pan senator no, jest troszkę tutaj w tym wypadku przynajmniej nazbyt emocjonalny, tak bym to określał. A jeżeli chodzi o decyzję do, to, co do tych trzech osób, to będziemy na ten temat jeszcze rozmawiać, ale żadnej decyzji w tej chwili, że to, co było, to nie było, nie ma.
Bardzo proszę. Ostatnie dwa pytania.
Dzień dobry, Stanisław Priłaszwili, Telewizja Polska. Lewica zapowiada złożenie wniosku o uchylenie immunitetu Mateuszowi Morawieckiemu po wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego w sprawie wyborów kopertowych. Czy jest obawa w państwa środowisku, jeżeli chodzi o ten wniosek? I jest też wniosek o uchylenie immunitetu pana, pana ministra. Jakby się mogli panowie do tego odnieść. Dziękuję.
Ja mogę powiedzieć tylko jedno, że Lewica popełnia ogromny błąd, chcąc prowadzić politykę metodą, można powiedzieć, penalną. Będzie tego bardzo żałowała. Tyle mogę powiedzieć.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, następne i ostatnie pytanie. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Anna Dworak, T V P Info.
Dzień dobry.
Mam pytanie do obu panów i bardzo bym prosiła o skomentowanie wczorajszych słów pana Jerzego Fijasa, który w pytaniu dnia stwierdził, że za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości w Lasach Państwowych dochodziło do różnych nieprawidłowości, nieprawidłowości finansowych.
Ja mogę powiedzieć, że to pytanie miałoby sens, gdyby tutaj zostały przedstawione jakieś dowody. Ja na ten temat nic nie wiem.
Bardzo Państwu dziękuję za udział w konferencji. Jeszcze raz zapraszam wszystkich na manifestację dziewiątego lipca o godzinie siedemnastej trzydzieści pod Sejm.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panie Premierze, dziękuję Panie Ministrze.
Dziękuję bardzo.